Dzień dobry. Witam Was na kolejnej lekcji języka migowego z Miejskim Centrum Kultury. Dzisiaj wraz z Małgosią Barwicką poznamy zwierzęta. Małgosiu, jak zamigamy kot? Kot.
Kot.
Kot. Robimy wąsy kota.
Kot. Kot.
Pies.
Pies.
Pies. A teraz może ptak.
Ptak.
Tak. Tak. Kura.
Kura.
Kura. Kura dziobie ziarno. Kaczka.
Kaczka.
Układamy w ten sposób palce i pokazujemy kaczkę. A teraz może coś z egzotyki. Motyl.
Motyl.
Motyl. Układamy, krzyżujemy kciuki i imitujemy skrzydła motyla.
Motyl.
Żółw.
Żółw.
Żółw. Układamy dwie dłonie i kciukami poruszamy. Owca.
Owca.
Owca. Piękne rogi owcy. Wilk.
Wilk.
Wilk. Powtarzajcie razem z nami wszystkie nasze ruchy.
Wilk.
Wilk. I na koniec sarna.
Dwa paluszki i sarna.
Dwa paluszki i sarna. Dziękuję Ci, Małgosiu. Wam również dziękuję i zapraszam na kolejne spotkanie za tydzień. Cześć!
Pa.